Okidoki. Cześć, z tej strony Kjebab i postanowiłem teraz sobie usiąść bardziej wygodnie na fotelu. Zagramy sobie w Agario. Dawno nie graliśmy w tą grę. A zobaczcie, że mam nowego skina, jest zajebiście. Zagramy sobie na eksperymentalne, bo czemu nie? I p- chciałem wcisnąć play, ale widzę, że mnie teraz będzie dołączać piętnaście lat. Um, ja, super, super gra Agario, polecam. O, już jest. O nie, już było, było, ale było, było, tylko że już tego nie ma, sorry, zapomniałem. Tak generalnie wygląda ta gra. Krótkie cięcie! I po krótkim cięciu, siema, <laughs> musiałem zrestartować stronę, bo nie wiedzieć czemu Agario nie chciało odpowiedzieć. I sądzę, że ta gra jest trochę jak Facebook teraz, że jest po prostu tyle tego kodu napakowanego, że trochę czasami się to pierdzieli i nie jest to stabilne, ale co tam, pograjmy. Ten skin jest zajebisty. Pamiętasz, jak gdzieś miałem pizzę chyba, nie? Czy tam, tak, chyba pizzę miałem, czy tam, o, hamburgera miałem, hamburgera. Teraz mam pączka, pączek nie ma rączek i zajebiście to wygląda, mam taki środek, który jest w środku pusty. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. I co, zagrajmy sobie to. Mam nadzieję, że mnie nie zje, kurwa. Ile wytrzymałem? Z dwie minuty? <laughs> Nawet nie, nawet nie. czterdzieści trzy sekundy, dobra, mniejsza. Nie było tematu, zagramy jeszcze raz. Rozdzielmy się, to jest takie taktyczne granie, rozdzielimy się na dwie części, wtedy będziemy raz, że szybcy, a dwa, że będziemy mieli większą powierzchnię, by zdobywać te punkciki, nie? To, to jest takie w miarę inteligentne zagranie moim zdaniem i zobaczymy, jak nam pójdzie. Uh, I love you tu nie będzie miał chyba chęci mnie zjeść. Tutaj ktoś ma podobną taktykę do mnie, zajebiście, to jest dobry plan, to jest dobry plan. Zobaczcie, mamy już sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt punktów i Hasan, zostaw mnie, odwal, o, odwal się gość, o, jesteś martwy. Jesteś martwy w tym momencie, bo ja się pierwszy połączę. Ja się pierwszy... Czy to był, czy to był pech? To był pech, I guess. Przeżyłem krócej niż w poprzedniej rundzie? Ja pierdzielę, czułem, że jakby ta runda przed chwilą trwała jakieś dwie godziny. A, sakra. Tylko trzydzieści dwie sekundy? Nie no, przynajmniej wytrzymamy minutę i dojdźmy do top dziesiątego miejsca, kurwa, sacrifice. dwanaście sekund. To był, to był rekord, to był rekord, to był rekord. Dobra, szybko, szybko, szybko. Rozdzielamy się. Dwie kuleczki. I tutaj zbieramy sobie punkty. Dobijemy tak sobie do pięciuset punktów chyba bez zjedzenia nikogo, mi się zdaje. To będzie dobry pomysł. Weź się odpierdol. Odpierdol się. Odpierdol się. Odpierdol się ode mnie. Polska team. Nie mam zamiaru z tobą w ogóle nic robić, stary.
Aha. Dobra, tu na spokojnie, trochę niebezpiecznie, trochę niebezpiecznie, ale już jesteśmy połączeni, mamy dwieście punktów, jest ok, jesteśmy na trzydziestym szóstym miejscu, holy shit, holy shit, trzydziesty czwarty, trzydziesty piąty, holy shit, czemu mnie?
Yeah, well, I mean, the creeper I don't uh, writing last I want instead of love.
Czemu, czemu mnie? Czemu nie mogę wziąć kogoś innego? Okej, jest git, jest git, jest git, to było dobre zagranie, to było bardzo ryzykowne, ale dobre zagranie, udało nam się. Mamy stówę już na samym wstępie. I teraz tak, czy uda nam się go zjeść? Wątpię. Wątpię, żeby się nam udało go zjeść. A, tam się nie będę już pieprzał. Aj, aj, ale... Kurde, wkurzyłem się, bo tamten koleś jakby miał inne opcje do zjedzenia, a wybrał mnie i to było chujowe zagranie. I, I guess dick move totalny był. Zostaw, no kurwa, ale wy jesteście kutasami w tej grze. Nie pozwalacie mi przejść nawet pierdolonej jednej minuty. No trzydzieści sekund teraz przeżyłem. Nie mogę przejść, nawet jednej minuty nie mogę przeżyć. Ta gra jest tak wkurzająca teraz. To nie jest ten sam poziom, co było kiedyś. Nie wiem, jak pamiętacie, jak w ogóle, pamiętacie, jak kiedyś Agar zaczynało? Jakie to było wtedy boom na to i to było zajebiste. Nie, nie wiedzieć czemu. To było wtedy zajebiste. Jakby to miało większy sens niż kurwa przejdzie piętnaście sekund w tym momencie. osiemnaście na trzy. Kuźwa mać, jeszcze zmuliło mnie totalnie, nie mam pojęcia, co się dzieje. To jest ta gra, to jest ta... Co to kurwa? Siema, siema, po przerwie wracamy. <laughs> Gramy sobie w Agario. Zajebista gra, zajebisty humor, zajebista atmosfera.
Yeah, yeah, like getting
Że tak to powiem, piękna sprawa. Uh, challenge, challenge na dzisiejszy odcinek.
yeah.
Przeżyć minutę.
To describe
<laughs> Czy coś. Przeżyć minutę. Postarajmy się przynajmniej przeżyć tą minutę i dojść do jakiegoś większego miejsca niż pięćdziesiąte szóste, które miałem przed chwilą.
that yeah, I love.
Ktoś mnie zje. O kurwa, no co? Jakbym się spodziewał. Jakby się spodziewał. Wszyscy po prostu za mną. Wszyscy za mną. Nie mam pojęcia, dlaczego tak to jest, ale wszyscy się upierdolili mnie po prostu. Tego jebanego czarnego pączka, którym jestem. No kuźwa mać. Chodź tu. Wejdź we mnie. Nie, to nie, pierdziel. Beznadziejna gra. Beznadziejna. Po co cholera w to gram w ogóle? To jest dobre pytanie. To jest pytanie, które warto byłoby sobie zadać, mi się zdaje. To jest pytanie, które jest faktycznie godne. Jest godne odpowiedzi. Węgry. Węgry nie. Kurwa, ale żyjemy, żyjemy. Sądzę, że już minuta będzie co najmniej. Pierwszy challenge jest. Pierwszy challenge ma-, mamy. Przeżyliśmy minutę. To jest coś. Sądzę, że to zasługuje na pochwałę. A... Pierdol się. Pierdol się. Nie, po, nie popełnię tego samego błędu. Nie! Zostaw mnie! Co koleś, czemu on to zrobił? To nie miało sensu żadnego. Ja sobie to zjem. Ja sobie to zjem. Imo? Kurwa mać, no!
Chwila, moment, no jest chwila, moment po prostu. Fuck. Fuck, fucking shit. O, co on zrobił? Co on zrobił? Co to było? Co to było? Co, co on zrobił? Co to jest? Czemu on tak robi?
What you expect from a game and trying to play around with those expectations.
<laughs> Kutas chciał mnie zjeść, widzieliście?
You need to have exploding arrows.
<laughs> Oh god, ładnie, ładnie, ładnie. To było ładne zagranie.
Let's give it a bigger explosion.
S, dobra, mamy trzysta. Mamy trzysta, jest git. Jest git. Tutaj nie ma sensu jeść. Tamtych też nie ma sensu brać. Coś czuję, że zaraz będziemy my następnymi ofiarami. A, no nie ma sensu, to było... Nie bierzcie takich punkcików, okej? O, ten Dave poszedł, zaraz umrze pewnie. Siema, siema. Sacrifice. Okej, okej. O kurwa, no nie wierzę! No nie wierzę, nie, jeszcze stracę? Czy ja stracę, pytanie? O kurwa. Zostaw mnie. No pech, no pech, no pech nie do, niedopatrzenie człowieka. Pech, niedopatrzenie człowieka, po prostu absurd. Absurdalna sytuacja. Nie, nie. Spojrzałem na telefon w tym czasie, kiedy mnie, kiedy mnie zjadł. Doprawdy, naprawdę, spojrzałem na telefon. Nie zauważyłem, to jest sekunda. Spojrzałem po prostu na telefon, kurwa, chwila nieuwagi, odwrócenia z, wzroku od monitora i nic nie widać. To jest absurd. To jest totalny absurd, to jest bezsens totalny. <laughs> Gra jest bez sensu. Yo, chcę przeżyć, chcę mieć jakiś fajny poziom. Pozwólcie mi, błagam, za, dobrze to zagrać, please, guys. O, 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 o. Yo, tu jestem. Here I am. Ma sens, ma sens, ma sens? Miało sens? Miało sens? Nie ma sensu. Imo, kurwa, nie ma sensu totalnie. Chociaż... No jak? No spokojnie, no spokojnie, to jest dobra gra, spokojnie, to jest zajebista gra. Nie ma co się denerwować tutaj, proszę bardzo, sobie lecimy. Pozbieramy sobie punkty. Będzie spoko, I guess, będzie spoko, to będzie dobry pomysł. Weźmy sobie tą piłeczkę, nie zapaliliśmy, nie ma problemu, to nie ma problemu dla nas, nie robi żadnego jakiegoś nie wiadomo jak bardzo wielkiego problemu. Do widzenia, dziękuję za obejrzenie, cześć!